Cześć, witajcie, z tej strony Wacha, a przed wami pierwszy odcinek programu poświęconego modom do piątej odsłony kultowej serii The Elder Scrolls. W całym cyklu przyjrzymy się najlepszym, największym i najbardziej przydatnym modyfikacjom. W każdym materiale przedstawię wam kilka fanowskich produkcji, które według mnie są warte uwagi. Na początek zajmiemy się modyfikacjami, które nie wprowadzają ogromnych zmian, nie dodają nowych lokacji, przeciwników czy też broni, tylko ulepszają podstawowego Skyrima i sprawiają, że rozgrywka staje się dużo przyjemniejsza. Według mnie gra bez tych modów jest, pozwolę sobie użyć nawet słowa, niekompletna. Tak więc można powiedzieć, że przygotowałem dla was listę modyfikacji, które musicie zainstalować. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od modyfikacji, bez której osobiście nie wyobrażam sobie gry w Skyrim i która sprawia, że wszelkie interfejsy w końcu nie są konsolowe, tylko przystosowane do obsługi przez klawiaturę i myszkę. W podstawowym Skyrim przeglądanie menu ekwipunku czy też magii za pomocą kursora jest dość niewygodne, ale na szczęście mod o nazwie SkyUI wszystko to naprawia. Cały interfejs, czyli menu wspomnianego przed chwilą ekwipunku, magii, alchemii, zaklinania oraz kowalstwa został całkowicie przebudowany i według mnie wygląda tak, jak powinien wyglądać od samego początku. Oczywiście jeśli gracie na padzie, to standardowa wersja będzie raczej lepsza, jednak jeśli korzystacie z myszki, to ta modyfikacja jest dla was idealna. Na ekranie widzicie teraz przykłady zmian. To, co powiedziałem do tej pory, to jeszcze nie cała zawartość moda. Ulepszą zakładkę, powiedzmy, rzeczy ulubionych, czyli miejsce, w którym można umieścić najczęściej używane przedmioty czy też zaklęcia. Zmiany, które wprowadza modyfikacja, sięgają nie tylko interfejsu, ale również i mapy, w której od teraz znajdziecie tekstową wyszukiwarkę lokacji. Modyfikacja ingeruje także w rozgrywkę, dodając na ekranie ikony efektów, które działają na naszą postać. Wcześniej, w podstawowej wersji Skyrima, aby to sprawdzić, musieliśmy wchodzić w menu magii, a teraz jest to pokazywane na bieżąco. Podsumowując, mod ulepsza interfejs, a konkretnie sprawia, że obsługa wszelkich menu za pomocą kursora odbywa się w końcu bez żadnych problemów. Dodaje wyszukiwarkę lokacji na mapie, a także wyświetla, jakie efekty działają na naszą postać. Krótko mówiąc, jak najbardziej polecam.
Wielu graczy RPG-ów lubi podróżować z drużyną i jest to jak najbardziej zrozumiałe, gdyż duża część produkcji opiera się właśnie na przemierzaniu krainy razem z innymi postaciami. W Skyrim niestety można mieć przy sobie tylko jednego towarzysza, no ale od czego mamy modyfikacje? Z tą kwestią pomoże nam mod o nazwie Ultimate Follower Overhaul. Dzięki niemu w naszej drużynie może znaleźć się do 15 postaci, a z taką grupą można już wykazać się umiejętnościami dowódcy. Jeśli już o tym mowa, no to mod nie tylko zwiększa limit towarzyszy, ale dodaje również szereg funkcji w zarządzaniu nimi. Na początek zajmijmy się nowymi opcjami dialogowymi. Podczas rozmowy z naszym członkiem drużyny możemy ustawić mu nieśmiertelność, która sprawia, że po osiągnięciu minimalnej ilości zdrowia upada on na ziemię, ale nie umiera i po prostu po jakimś czasie wstaje. Zmienić jego ubiór. Oczywiście wcześniej musimy przekazać mu nowy pancerz, ale dzięki tej opcji rodzaj noszonej zbroi jest pod naszą kontrolą. Wysłać go na relaks czy też wypoczynek, który sprawia, że nasz towarzysz odzyskuje stracone zdrowie. A także nauczyć nowych zaklęć z książek, które mu podarowaliśmy. Ciekawą opcją jest możliwość zmiany nastawienia naszego towarzysza do ataków innych członków grupy. Mowa tutaj o przypadkowych obrażeniach, które można sobie wzajemnie zadać podczas walki. W zależności od naszego wyboru postać może to zignorować lub zemścić się i doprowadzić do bójki. Mod umożliwia również sprawdzenie statystyk naszego kompana, a jeśli uznamy, że są one zbyt słabe, to możemy nakazać mu rozpoczęcie treningu i podniesienie swoich zdolności. Wszystko, co wymieniłem do tej pory, odnosi się do pojedynczego towarzysza, jednak modyfikacja daje również opcję grupowych rozkazów. Aby uzyskać do nich dostęp, wystarczy udać się do stajni w Białej Grani i tam zakupić książkę o tytule Dowództwo Obszaru. Po jej przeczytaniu otrzymujemy 4 nowe krzyki, które posłużą właśnie do wydawania grupowych rozkazów. Konkretnie jest to rozkaz wypoczynku, zatrzymania się, walki oraz ucieczki. Ponadto mod wprowadza również opcję zakupu koni dla naszych towarzyszy. I tutaj również mamy kilka ciekawych rozwiązań. Wspomnianej przed chwilą stajni w Białej Grani możemy kupić wyposażenie dla wierzchowców naszych kompanów. Najdroższe sprawia, że podczas korzystania z szybkiej podróży konie będą teleportowały się razem z nami, a przy tańszym wierzchowce będą wracać do swojej domyślnej lokacji.
Warto jeszcze wspomnieć o kilku szczegółach, jakie wprowadza modyfikacja. Od teraz nasi towarzysze potrafią korzystać z dwóch broni jednocześnie. W podstawowym Skyrim nawet jeśli przekazaliśmy im na przykład kilka mieczy, no to i tak korzystali oni tylko z jednego. Poprawione zostało również skradanie naszych kompanów. Nie zachowują się już bezmyślnie, więc ciche zasadzki są łatwiejsze do wykonania. Mod poprawia kilka animacji, dodaje możliwość mieszkania ze wszystkimi naszymi huskarlami, a poza tym usuwa nieskończoną ilość strzał. Teraz musimy przekazywać amunicję naszym kompanom. Oczywiście nie wszystkim ta modyfikacja będzie potrzebna, jednak wydaje mi się, że większości graczom przyda się możliwość posiadania więcej niż jednego kompana, a także szereg opcji w zarządzaniu swoją drużyną. A teraz mod bardzo prosty, jednak sprawiający, że rozgrywka, a konkretnie walka staje się dużo przyjemniejsza. Jeśli graliście w Skyrim, to na pewno wiecie, że czasami po zabiciu jakiegoś przeciwnika jego ciało może odlecieć na kilka metrów, co wygląda dość absurdalnie. Najczęściej zdarza się to przy użyciu łuku, kuszy czy też zaklęcia, jednak przy walce w zwarciu również jest to możliwe. Z pomocą przychodzi modyfikacja o nazwie Realistic Ragdolls and Force, która naprawia wymienione wcześniej błędy, czy może bardziej niedopracowania. Od teraz ciała naszych wrogów będą upadały bardziej realistycznie i mniej sztywno. Jak już mówiłem, jest to nieskomplikowany mod, jednak dzięki niemu gra staje się przyjemniejsza w odbiorze. Kolejna modyfikacja również wpływa pozytywnie na wrażenia płynące z walki, jednak tym razem są to nowe animacje dobijania naszych przeciwników. W podstawowym Skyrim takich krótkich scenek jest niewiele i po jakimś czasie stają się one nudne oraz powtarzalne. Mod The Dance of Death dodaje ich naprawdę sporo, co sprawia, że potyczki stają się bardziej ekscytujące. Ponadto nowe animacje nie są dostępne od razu, tylko są odkrywane w miarę rozwoju naszej postaci. To znaczy, że jeśli ulepszamy sobie na przykład walkę bronią dwuręczną, to z biegiem czasu będziemy widzieć nowe i bardziej skomplikowane scenki zabijania za pomocą owego wyposażenia.
Na koniec mam jeszcze dla Was niekoniecznie moda, ale nieoficjalny patch do gry, który poprawia ogromną ilość błędów. Nie będę tutaj oczywiście wymieniał wszystkich poprawek, bo zabrakłoby mi czasu, więc omówię je tylko ogólnikowo. Lista zmian jest długa. Patch poprawia kwestie związane z rozgrywką, postaciami, misjami czy też przedmiotami. Naprawia również błędne dialogi, wystające tekstury, nieprawidłowe oświetlenie i wiele więcej. W podstawowym Skyrim można spotkać błędy, które nawet uniemożliwiają przejście głównego wątku gry, a ten nieoficjalny patch usuwa zdecydowaną większość niedoróbek, więc jak najbardziej polecam go zainstalować. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Myślę, że z tymi modyfikacjami gra stanie się bardziej funkcjonalna i przyjemniejsza w odbiorze. Oczywiście już teraz zapraszam Was do kolejnych materiałów. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!